Halo, halo, moi drodzy, czy my się słyszymy? Witam was w kolejnym odcinku z prezentacji zawodnika. Dzisiejszym zawodnikiem jest Chan Sung Jung, czyli popularny koreański zombie, który zawalczy wraz z Maxem Hollowayem na gali w Singapurze. Ale do tego przejdziemy obok, ponieważ chciałem wam powiedzieć o leciutkiej zmianie graficznej. Jak widzicie na scenie, jest pad od PS5. Jest to pad oryginalny PS5, tak możecie zobaczyć, czarny, wybrałem sobie czarny, bo ponieważ tak chyba jest bardziej podobny do mojego, też mam również czarny. Także witam Was jako ja nazywam się Drozdzito. Będzie również, mam nadzieję, poprawa graficzna, ponieważ no nie ukrywam, że na OBS-ie no nie za dobrze to wyglądało, tak? W sensie, no były te piksele, była pikseloza straszna, wszystkie piksele były widać. Jestem w tym momencie na innym programie do nagrywania i powiem Wam, że jak ponagrywałem sobie takie luźne, luźne walki, które ja gram, to naprawdę to fajnie wygląda i te piksele już nie są widoczne. Także przechodzimy do naszego odcinka. Moim rywalem, znaczy moim rywalem, Jezus Maria, naszym zawodnikiem jest Chan Sung Jung, tak jak mówiłem, popularny koreański zombie. A więc bez przedłużania omówmy sobie jego osobę w grze, a zacznijmy od atutów. Pobudka, szybsza regeneracja po ogłuszeniach i knockdownach, koszmar wzmacnia obronę w grapplingu, kiedy postać znajduje się w dolnej pozycji w parterze, ok. Jak klej, rozpoczynanie ruchów natarcia i kontry są łatwiejsze podczas grapplingu w stójce. Twarda sztuka, otrzymywane obrażenia zostają zmniejszone, jeśli masz mniejszą wytrzymałość niż przeciwnik. Ok, fajnie, czyli nie boimy się presować. I szybkie ręce, sierpowe, podbródkowe i ciosy z góry są szybsze i celniejsze. Z góry przepraszam, jeżeli będzie słychać jakieś huki, jakieś wiercenie wiertarką itp., ale po prostu mam remont na chacie i może być jednak to będzie słychać. Mam nadzieję, że to tak zrobię w postprodukcji, żeby tego nie było słychać. Ale jeżeli będzie, to serdecznie Was za to przepraszam. Stójka mamy wycenioną na 4 gwiazdki, szybkość ciosów rękoma 90, siła 94, celność, blok, ruch głową mamy na 90, praca nóg 89, zmiana pozycji walki 85, obrona przed obaleniami 90, siła kopnięć 91 i szybkość 90. Powiem Wam, że no ta stójka, da się nie walczyć w tej stójce. Co dziwo ma archetyp kickboxer, a grappling ma lepszy niż stójkę. Także też tego jakby za bardzo nie rozumiem, ale no wiadomo, jakim UFC jest grą. Lubią sobie pododawać takie swoje jakieś myczki dziwne. Oj, wyszło. O, jest dobra, jesteśmy z powrotem. Grappling mamy wyceniony na 4 gwiazdki. Obalenia 91, kontrola w pozycji górnej 92, w dolnej 91, poddania 95, obrona przed poddaniami 92, uderzenia w parterze, jak i w klinczu 88 i kontrola w klinczu 87.
No powiem wam, że koreański zombie, jeżeli chodzi o jego parter, to naprawdę jest fajny. Najfajniejsze jest oczywiście z pleców, bo posiada takie myczki jak gumowa garda, posiada takie coś, posiada różne poddania typu omoplata, typu gogoplata z gardy na przykład. Także naprawdę to fajnie wygląda. I wytrzymałość na 4,5 gwiazdki tym razem. Cardio 93, szczęka 94, tułów 91, nogi 89 i regeneracja 94. Okej. I mamy ruchy w pozycji górnej, wszystkie z tego co widzę na 4 gwiazdki. Więc mamy niekonwencjonalne duszenia, kopnięcie w nogę, sierpowy, cios z góry i podbródkowy, wszystko tak jak mówiłem na 4 gwiazdki. I ogólne informacje, tak jak mówiłem, pseudonim koreański zombie, 33 lata, 170 cm wzrostu, 66 kg, 183 cm zasięgu, pozycja walki lewa, pochodzenie Pohang, Korea Południowa i reprezentuje Seoul, Korea Południowa. Więc mamy tutaj tak naprawdę nietuzinkowego zawodnika, tak? Bo gdzieś tam z tych rejonów koreańskich i ma również debiut u mnie na kanale. Także powiem wam, że jak trochę sobie tym zombiem pograłem, to stwierdzam fakt, że naprawdę się nie fajnie gra. Tak jak mówiłem wcześniej, zaznaczamy sobie wagę piórkową, bo tylko w tej jest dostępny. I widzimy się przy moim pierwszym rywalu. Mam nadzieję, że dzisiaj stoczymy sobie tak, gdzie 4 waleczki i myślę, że będzie elegancko. Hej, pozdro. Okej, moi drodzy, tak więc widzimy się zupełnie po jakichś 2 minutach. Moim rywalem jest Alex Volkanovski, czyli tak naprawdę był rywal koreańskiego zombiego. Jedziemy, zaczynamy walkę, czerwony narożnik. No trochę ścineczki widzę tutaj na pierwszy rzut oka, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś przeszkadzać. Skupiam się na walce, pokazuję 100% mojej pewności. Jedziemy. Spróbujmy go w sumie tymi prostymi, bo widzę, że one dobrze działają na niego. Jakieś pojedyncze ciosy. Pamiętajmy, że nie boimy się presować. Piękny podbródkowy siada. I koniec! Piękna minuta waleczki. Piękne rozpoczęcie, powiem wam. I rage od mojego rywala. Piękne rozpoczęcie. Dziękuję za tą waleczkę. W sumie nie ma co podsumowywać, bo tak naprawdę nie ma co, tak? Więc zapraszam was do kolejnej. Mam nadzieję, że już ta będzie dłuższa. Dobrze, moi drodzy, tak więc druga walka przed nami. Znowu czerwony narożnik, tym razem moim rywalem jest przyszły rywal koreańskiego zombiego, tak jak widzicie. Blessed Holloway Max. Jedziemy.
Tutaj kolana bardzo. A te kopnięcia koreańskiego zombiego nie są jakieś dobre. Okej, wiedziałem, do czego się zamierzałeś, kolego. Właśnie do tego. Ua! Ale to siadło. Aj, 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 bardzo mało. A w sumie dużo HP mu zostało, nie? HP, Boże, dużo energii mu zostało na głowie, nie wiem dlaczego. Możliwe, że to przez jakiś przyruch jego go trafiłem. I to wyszło jakoś przypadkiem. Nie wiem, wstańmy sobie. Kurczę, po co ja pozycję zmieniam? Tak łatwo mogłem odnieść obrotówki. Okej, on też pozycję zmienił. Prosty high miał być, pod pachę mu zalądował. Pięknie. Oj. O, trafił mnie tym frontem. I spróbujmy jeszcze. Oj, jak to nie weszło to obalenie. Ale to już weszło. A jakby jeszcze kolanko siadło. Kurczę, byśmy mieli chyba tą rundę, chociaż. No i tak ją mamy w sumie. Także elegancko. Pierwsza dla nas. Trafił mnie tym frontem, to był jedyny mój błąd. Nie wiem, dlaczego zdakowałem sobie głową do dołu. Ale no jakoś tak wyszło, lecimy, runda druga.
Tak jak mówiłem, że koreański zombie posiada naprawdę wiele fajnych przejść w parterze. Tak na przykład widzieliście, miałem dostęp do krucyfiksu. Oj, wstanie mi chyba. Nie. Miałem dostęp do krucyfiksu. Przejdźmy sobie do bocznej. I miałem poddanie odwróconym trójkątem, który naprawdę ma niewiele graczy. Także naprawdę fajnie. Męczymy go. Obijamy sobie. U góry będzie próbował przejścia. A, jednak tutaj sweep wygrał. Nie dajemy mu. Bijmy go trochę tymi łokciami może. Nie, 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 kolego. Tego przejścia nie zrobisz, chyba że mnie nabierzesz jakoś. Nie. W ogóle to jest problem, że właśnie wiele graczy próbuje na chama robić te przejścia. Jak się jedno blokuje, na przykład robi chyba w milion razy to samo. Przez to jest bardzo łatwo zablokować. Tym razem próbujemy odwróconego trójkąta. Koniec, rage quit. Ach, no bez sensu walka, no ale cóż mogę poradzić, że mi takiego przeciwnika wylosowało. No cóż, no jakbym miał podsumować, tylko ten front, tak naprawdę to był jedyny mój błąd. Ale tak to myślę, że fajna walka, zrobiłem to, co chciałem. Sprowadziłem na ziemię, ubiłem, parę poddałem. Ale no cóż, co mogę poradzić, że wyszedł. Zapraszam Was do przedostatniej walki. Dobrze, moi drodzy, tak więc moim trzecim rywalem, jak w przedostatniej walce jest Jose... Nie, to jest, przepraszam, Alex Volkanovski po raz drugi, bo na początku miał Jose Aldo, wybranego, teraz Volkanovski. Level nie przemawia, no ale zobaczmy.
Żeby to był grad na drugim koncie. A może to Pitiu? Na drugim koncie, co? No, pan Łokietek widzę. Nie lubię takich, no ale zobaczcie, jak się na nich tak właśnie nieprzyjemnie gra. Jak spamują tylko łokieć kolano. O, ale piękna kontra teraz weszła na ten cep. Spodobało mi się to. O jest, ależ opóźniona była ta kombinacja. Okupię mu syry w sumie. Syry. No. Cyber, pozdrawiam. Syry. Złapałem to od ciebie. Jeszcze, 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 no dawaj. Ja z chęcią złapię to kolano. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dawaj. Na ziemię. Pyk. Tak. Syra rozbita. Oj, ależ... Bez rozluźniania się Droździto. Bez. Bo już mogłem przypłacić za to potężnym kolanem. Jeszcze raz na ziemię. Od Naza UFC właśnie zgapiłem sobie tą kombinację. Znaczy nas. No w sumie tak, od Naza, bo to on jest jakby teraz numer jeden tym bez cheatowania akurat. Był numer jeden na ASL-u chyba. Tak jak Cyber ostatnio wstawił film, że go pokonał. Także wielkie gratulacje ode mnie. Jeżeli to oglądasz. Pozdrawiam serdecznie. No dobra, bo się z nim tak bawię już trochę. Trzeba będzie to skończyć, panowie, zaraz. Tą zabawę trzeba skończyć. Teraz pytanie, czy mi się uda, czy jeszcze druga runda będzie. Kurde, udało mi się przetrwać, no. Ale tam prawo energii w ogóle nie miał na głowie. O dziwo mu się udało. Co mu się stało z uszami?
What? Ale uszy miał dziwne. Ale jest Volkanovski.
You want to keep mixing things up. Use your punches.
Druga runda. Jedziemy. Bawimy się w jego grę. Uff. Ej, no ej. Ile on miał energii na głowie, że on jeszcze zostało? Dobra, wstajemy. Front? A, jednak łokieć, czyli jednak natura wygrywa. Dawaj, ja też. Sprawdzimy się na łokcie. Na łokcie kolanowcu. A i co? Wygrałem. Mamy to. Wybaczcie, że nie było mnie słychać na ostatniej minucie tamtego fighta, ale najzwyczajniej w świecie odłączył mi się mikrofon. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak pierwszy raz mi się to zdarzyło. I przepraszam. Moim rywalem tym razem jest Ilia Topuria. Widzę, że rywal już cięższej klasy. Hop.
Sorry, że się tak mało odzywam, ale chcę się skupić na grze. Ponieważ mam tutaj rywal cięższy trafił niż tamci, to mi się podoba. Także skupiam się. Przepraszam jeszcze raz za te hałasy w tle. Ale no cóż, to nie moja wina. Ach! Nie myślałem, że mi przejdzie. Ale co ja zrobiłem? Ale dobra, raczej już jest moja runda. No, przeciwnik już lepszy się trafił. Tak jak widzicie, musiałem go sprowadzić tutaj na ziemię. I fajnie, może to będą w końcu jakiś pełny dystans. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Na razie runda druga. Trzymamy w planach. Więc lecimy. A może się tą stronę poruszę do tego. Dobra.
Ale te dźwięki muszą denerwować. Przepraszam jeszcze raz. Kurde, nie zdążyłem tego zablokować. Nie. A <laughs> panie! Dobra, tak szczerze nie muszę już nic robić w tej rundzie, mam ją wygraną. To on musi się spieszyć, żeby przypieczętować sobie tą rundę, żeby zamówić sędziów, żeby właśnie on ją wygrał. A ja właśnie będę sobie tutaj czekał na niego. Może jeszcze jedno obalenie nawet zarejestrujemy. Proszę bardzo. Zaznaczamy swoją dominację w tej rundzie. Może nie dominację, ale po prostu wygraną rundę. Dokładnie. Pierwsza runda również dla nas. Tak więc możemy sobie spokojnie przeczekać jeszcze tą jedną. Możemy lecieć na pełen dystans, czemu nie? To on musi spieszyć, a nie my. Jedziemy. Trzecia runda, może będzie pełny dystans. Właśnie przez to spieszenie się będzie popełniał dużo głupich błędów. Tak jak widzicie. Chcę iść na wymianę, nie wiem po co. Trafiam go cały czas. Pięknie. No raczej to już skończymy, chociaż no nie wiem. To on musi sobie spieszyć. Już to powtarzam po raz setny, ale taka prawda. No rozbijam go cały czas. Te dwie rundy w parterze zrobiły swoje.
Oj, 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 ale już tutaj przypłaciłem moim błędem. Oj, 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 nigdy więcej tak. Kono. Aj, aj, aj. Mik. Teraz, jeszcze raz, latająca. Iś! Kurde. Iś! Iś! Aj! Iś! Dobra, dobra, skończymy go latającym kolanem. Tak jest! Pięknie, pięknie. No, no. <laughs> Piękna, piękna wygrana. Miodzio. Koreański zombie ode mnie dostaje taką ósemeczkę, że tak powiem. 8, 8,5 w sumie. Fajnie mi się nim gra. No nie miałem okazji niestety przetestować go dla was na ziemi, jak się sprawuje, w sensie z pleców. Ale jest naprawdę wielkim, wielkim kotem. Jeszcze sobie tutaj za chwilę spojrzymy na karty punktowe. Mam nadzieję, że były dwie rundy dla mnie. Jeśli nie, to będzie to wałek. Dokładnie dwie rundy dla mnie. Tutaj trzecia też się układała. 8 knockdownów. Tak więc to mogła być nawet runda do 7. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Dziękuję Wam, że byłem Waszym przewodnikiem po tym odcinku. Tak jak zawsze. Dziękuję za ten odcinek. Życzę miłego dnia, bo mamy tak naprawdę poranek, jest godzina 11:16, jak to nagrywam. Także dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Łapa w górę, sub z dzwonkiem, komentarz, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. I co? Jeszcze raz <laughs> dziękuję, mówię to trzeci raz w ciągu 5 minut. Tak, tak jestem, powtarzam się, trudno. Dzięki serdecznie, trzymajcie się. Cześć!